To jest Cristiano Ronaldo. Osiągnął całkiem sporo w karierze. Nie tyle co on. I dzisiaj jego syn to pobije. Znaczy zobaczymy, czy to pobije. Zaczyna w Al Nassr. Tak się nazywa ten klub? Czy mi się pojeba? Czy przypomina siebie?
A co to za gówno?
Ma szesnaście lat, jest napastnikiem i ma sześćdziesiąt overalla, bo pewnie jak zacznie karierę, to będzie miał wysoki overall. I tu gra Abdullah. Po pierwszym sezonie Ronaldo zostaje w Al Nassr, rozwinął się o sześć, ale zagrał tylko dwa spotkania, bez bramki, bez asysty. Póki co jak porównamy ich statystyki, no troszkę brakuje mu do ojca. Ale może coś wygrał? Nie no, Puchar Tymbarka tylko, Al Hilal najlepsze w lidze. Szybko poszło, bo Ronaldo już zmienił klub na Vizelle i nie grał tutaj regularnie, co ciekawe. piętnaście spotkań, sześć bramek, jedna asysta. O nie, jak on zaraz nie będzie kluczową postacią w klubie, to nie przebije nawet tych meczów rozegranych przez Ronaldo. Nie kłamałem, że są najgorsi w lidze. Patrzcie, jaka przewaga punktowa nad siedemnastym Moreirense. Puchar Portugalii nie wygrali, a w Europie nie grali. Nie, SkyDoom niemożliwe, pokaż. Nie pokażę, bo coś ukryłem. Tego człowieka.
Daję dupy.
Ronaldo pozostaje w Vizelli, ale rozwija się jak pojeb. Ma osiemdziesiąt już overalla, no jest najlepszym zawodnikiem tego klubu, więc liczę, że nastrzela. dwanaście bramek, trzy asysty, jestem zadowolony. Ty, patrzcie, jak on groźnie wygląda. Jezu. Póki co Cristiano Ronaldo junior czterdzieści dziewięć spotkań, osiemnaście bramek, cztery asysty w całej karierze. Długa droga przed nami. Osiągnięcia nie było, a jak na ten klub były, bo w dwunastym miejsce i znowu Moreirense wyżej od nas, skurwysyny. No nie wygraliśmy Pucharu Portugalii. Kontrowersje. Trafia do Porto, ale patrząc na to, że jego ojciec był silnie związany ze Sportingiem, on w Porto mają ciekawie na chacie. Rozwinął się o trzy. Czemu mu wiek nie wzrósł? Ta kariera jest tak pobugowana. Ale jak zagrał czterdzieści pięć spotkań, dwadzieścia siedem bramek, siedem asyst, on piecze. Albo gotuje. No już zaraz przekroczy barierę stu meczów. A z Porto może być pierwsze trofeum. O i mamy pierwsze trofeum Cristiano Ronaldo juniora. No i Puchar Portugalii. On przebije swojego ojca. Jeszcze Liga Mistrzów, taką, no szybko. Nie, w jednej ósmej przegrali z Bayernem. A był królem strzelców? Quinones jakiś. Ronaldo dopiero na trzeci. No a jak chcesz może, nie wiem, taki odcinek z synem Messiego, to zostaw lajka. Gotujemy.
Dziękuję, ja nie skorzystam.
Ja jak coś nie steruję cały czas tymi klubami, tylko pod koniec sezonu jestem w innym klubie i przenoszę się do Porto, żeby wszystko pięknie widzieć. O, widzicie, dopiero dołączyłem. Ja jestem Jovicewicz. Nie widzieliście? Szkoda. No ten mały Ronaldo jest pojebany. Rozwinął się o cztery, w wieku dwudziestu lat ma osiemdziesiąt siedem overalla i gra jeszcze więcej. pięćdziesiąt jeden spotkań, trzydzieści pięć bramek, osiem asyst. Ty, on to zrobi. Ja coś czuję, że on pobije ojca. <laughs> Jak to zabrzmiało? Nie bij ojca. No i drugi tytuł ligowy w tym momencie. Porto siedemdziesiąt dwa punkty, jeden punkt więcej niż Benfica. Ale tutaj się nie udało. Europejski puchar, kto wie. Nie wyszli z grupy, trzecie miejsce w dosyć mocnej grupie, nie licząc Fenerbahce, bez urazy. A byli w finale Ligi Europy, ale Juventus zwyciężył.
Czy w tym roku był królem strzelców? Był, dwadzieścia osiem bramek w lidze, no mega transfer. Ronaldo Junior trafia do Manchesteru United, coś pięknego. Rywalizację w pierwszym składzie ma, jak widzicie. McNeila nie liczę. Zagrał zero? To coś się zepsuło. Ty! On nie grał dużo. osiem spotkań, dwie bramki, jedna asysta? Nie, tym sezonem sobie wszystko zepsuł. Pomimo tego, że dużo nie zagrał, to mam nadzieję, że coś powygrywa, bo no, zaczynam wątpić, że strzeli tyle bramek w karierze. Czwarte miejsce Manchesteru United, nawet nic nie wygrał. Chyba że Puchar Anglii. O Boże. A z kim odpadli? Pewnie z dupa. Z Plymouth Argyle. cztery do dwóch. Ale Europa do zwojowania. No z Bayernem przegrali w jednej ósmej. Taki fajny transfer, a się okazał sraką. No chyba że teraz. dziewięćdziesiąt dwa overalla, dwadzieścia trzy lata i nie ma tego Hojlunda. Nie, jak Vanat będzie więcej grał od niego. dwadzieścia pięć spotkań? trzynaście bramek? Dwie asysty? Czemu on nie grał w każdym meczu, jak tu nie ma napastnika dobrego? Uciekaj stąd.
Spadaj szczawiu.
To jest chyba już szósty, piąty sezon, a jeszcze nie przebił bariery dwustu spotkań. Martwi mnie to. Nie uwierzycie, co się wydarzyło w Premier League. West Ham wygrywa, United drugie. Czy United przegrało mistrzostwo z West Hamem o jeden punkt? Patrzcie na ten bilans bramkowy, wszyscy dwadzieścia dwa. F A Cup wygrywa Leeds. Nie, ten sezon to jest jakiś mem. No i znowu w Lidze Mistrzów odpadliśmy z tym Bayernem. Ktoś zapyta SkyDoom, Deklu, czemu nie sprawdzasz złotej piłki? Jak on póki co nie gra w tym Manchesterze, to nawet nie ma szans, żeby zgarnął ją.
Nie drzyj się!
No a jak widzicie, nie dostał powołania nawet do reprezentacji Portugalii. Nie wiem dlaczego, ale by miał takie coś, a nie ma takiego coś. No i znowu mam wrażenie, że mu wiek nie wzrósł. Dalej jest w Manchesterze United, jest jeden z najlepszych na świecie. Ma dziewięćdziesiąt trzy overalla, znowu rozwinął się o jeden. Dalej nie ma rywalizacji w tym składzie. Czy ja dobrze widziałem? Czemu tu gra Alexander Arnold? I o to chodziło. pięćdziesiąt osiem spotkań, trzydzieści sześć bramek, szesnaście asyst. Tak to się robi. Teraz możesz siedzieć w tym Manchesterze i robić tylko takie staty. No w tym momencie Ronaldo przebił barierę dwustu meczów, stu bramek, no asyst jeszcze nie, ale tytuły. To też jest ważne, żeby on je zgarniał. No przegrywy straszne, no. Drugie miejsce, teraz trzech punktów zabrakło i znowu bilans bramkowy dwadzieścia dwa. Drugi raz pod rząd. What? Udało się wygrać F A Cup z Newcastle w finale, więc mamy drugi puchar krajowy, ale niestety w jednej ósmej Ligi Mistrzów odpadamy z P S G. Przekupili. Ronaldo wygrał siedem Lig Mistrzów. Jak teraz nie zacznie wygrywać, to nie pobije ojca. Nie no, znowu to powiedziałem. Nie bij ojca. Przechodzi do P S G, ma dziewięćdziesiąt pięć oceny, dwadzieścia cztery lata, jest jeden z najlepszych na świecie, ale wiem, kto jeszcze jest jeden z najlepszych na świecie. Mbappe w tym składzie. Ma niższy overall, Ronaldo będzie grał, Mbappe nie. Aha, Mbappe wszystko zagrał, <laughs> tylko Ronaldo zagrał jeden mecz w lidze. On chyba nie będzie takim goatem, ale w P S G powygrywa. Mamy tytuł ligowy, ale tutaj każdy raczej się tego spodziewał. czternaście punktów więcej niż Marsylia. I co, kurwy z Marsylii? <laughs> Nie no, żartowałem, chcę. Coupe National też wygrywa P S G.
Tragedia. Grupa w Lidze Mistrzów przegrywów. I my na trzecim miejscu byliśmy gorsi niż United. Ale grałem w Lidze Europy. I wygraliśmy. Finał z Barceloną? Ja muszę zobaczyć finał Ligi Mistrzów. To finał Ligi Europy był ciekawszy niż finał Ligi Mistrzów. Nie wiem, doliczę tą mu Ligę Europy, no Ronaldo nigdy nie wygrał. Czy już w jednej statystyce jest lepszy? No nie wiem. Znowu mamy jakieś euro albo coś i Ronaldo nie ma powołania. On ma jakiegoś bana na reprezentację. A dobra, Portugalia po prostu nie gra na tym turnieju. Wszystko się wyjaśniło. Majulu? Ale zajebiste nazwisko. Ale wracając, Ronaldo zostaje w P S G i jest zadowolony z minut na, na boisku, więc prawdopodobnie grał. Nie, no zagrał dwa mecze i dwie bramki. I on był zadowolony? Wszystko okej z tobą?
Jestem troszkę pijany.
Ma dwadzieścia pięć lat i nawet trzysta spotkań nie rozegrał. To nie ma szans. Chociaż osiągnięcie zrób z P S G. Drugie P S G. Nicea była lepsza od nich. Czemu to się wydarzyło? I znowu bilans bramkowy dwadzieścia dwa? To mnie prześladuje. <laughs> A w Pucharze Francji odpadliśmy z Toulousą. A ćwierćfinał Ligi Mistrzów z Walencją przegraliśmy? Jak oni praktycznie spadają z Ligi Hiszpańskiej. Aż mi przykro się zrobiło. Mamy już jedenasty sezon. Naprawdę. Dobre wiadomości. No dalej jest P S G. To słaba wiadomość. Nie rozwija się. To też słaba wiadomość. Ale Mbappe ma nagle osiemdziesiąt osiem overalla, bo zaraz kończy karierę. To dobry znak. O, tu jest jakiś Son z Korei i też jest lewym skrzydłowym, ale to nie Son. Dla mojej głowy to za dużo. czterdzieści sześć spotkań, dwadzieścia bramek, cztery asysty. Let's go! No ale Mbappe i tak patrzcie ile grał. No po tym sezonie statystyki Ronaldo się polepszyły ewidentnie. Dalej dużo brakuje. Nie no. Ten odcinek uświadamia mi, że Ronaldo naprawdę jest GOATem. Tutaj nawet tych tytułów ligowych nie da się wygrać, bo tutaj Marsylia nagle gra taką. I Coupe National też nie wygraliśmy. Kur. Z Lyonem odpadliśmy trzy do dwóch. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Oni wygrali Ligę Mistrzów w tym momencie. jeden do zera z Leverkusen. Sprawdzę tą złotą piłkę, bo przez to, że P S G wygrała, spora szansa, że Ronaldo został zdobywcą złotej piłki. Pierwsza Liga Mistrzów, jeszcze siedem i pobije ojca. A jeszcze mamy powołanie Ronaldo. Puchar reprezentacji mężczyzn. Portugalia wyszła z grupy, ale przegrali w jednej ósmej z Holandią. Mam nadzieję, że chociaż Ronaldo strzelił dużą ilość bramek. No Ronaldo trzy mecze, jedna asysta, no w sumie średnio. <laughs> Więc zawsze to jakieś dodatkowe statystyki, ale może złota piłka. Znamy zwycięzcę złotej piłki. Kto to będzie? Kamil Wawrzyniak? Kim jest Kamil Wawrzyniak? O co chodzi? Szczerze, troszkę się wkurwiłem, bo Ronaldo zaczął grać w P S G, zdobywać Ligę Mistrzów i przeszedł do Barcelony. To jest on by go pobił. dwadzieścia osiem lat, dziewięćdziesiąt sześć overalla. Czy on się rozwinął? Nie pamiętam. pięćdziesiąt cztery mecze, dwadzieścia sześć bramek, osiem asyst. Pięknie. Przebił barierę trzystu spotkań.
Prawie ma już dwieście bramek, a do statystyk Ronaldo jeszcze długa droga. A i kończymy karierę, gdy osiągnie wiek trzydzieści dziewięć lat, czyli tyle, ile obecnie ma Ronaldo. To podwójnie boli Ronaldo, ale tego seniora, ponieważ Barcelona na pierwszym, jeden punkt więcej niż Real Madryt, ale jest to czwarty tytuł ligowy. Ale w Copa de España Real Madryt się zemścił i pokonał Barcelonę tutaj w ćwierćfinale dwa do jednego, ale finał i tak był taki, nie za ciekawy. Ale czy Liga Mistrzów, czy to się wydarzy? Nie, przegrywają ze Chelsea trzy do dwóch. A co ciekawe, wygrywa Real Sociedad z Chelsea w finale. Real Sociedad? Które mieli miejsce w lidze? Real Sociedad był na jedenastym i wygrał Ligę Mistrzów. Co kur? Może był królem strzelców La Liga. No jakby się nazywał Leonardo, to by wygrał, ale nawet go nie ma w top pięć. No, no patrzcie, znowu nie mam Portugalii na Euro. Złe wiadomości. Audero zaraz zakończy karierę. Nie płaczcie. Ronaldo pozostaje w Barcelonie oczywiście. Ma dziewięćdziesiąt sześć overall, dwadzieścia dziewięć lat i zagrał pięćdziesiąt dwa spotkania. piętnaście bramek, sześć asyst. No to dupy. Czemu ty tak grasz? Ze statystyk wszystkich najlepiej idzie mu wbijanie po prostu występów. Może Barcelona grała jakoś fatalnie. W sumie grali fatalnie, bo byli na czwartym. Pod Almerią, pod Majorką. To nie jest druga liga hiszpańska. No Copa de España też nie wygrali. Z Almerią przegrali. I w Lidze Mistrzów przegrali w półfinale z Villarrealem. Dobrze, że nie z Almerią. Nie no, żadny król strzelców, żadny nic. I ja mam sprawdzać złotą piłkę. Zlitujmy się. Chora sprawa. Bo Ronaldo w wieku trzydziestu lat nagle rozwinął się o jeden. Dalej jest w Barcelonie. Jest ze wszystkiego zadowolony. Ale zagrał pięćdziesiąt siedem spotkań, trzydzieści siedem bramek, osiem asyst. To był ten sezon. Chyba będzie złota piłka, szczerze. No zaraz będzie miał połowę rozegranych spotkań Ronaldo. No z bramkami teraz naprawdę poszalał, a w asystach cienko. Jezu, bym chciał, żeby on wygrał teraz wszystko, naprawdę. Z Barceloną wygrywa La Ligę. Piąty zdobyty tytuł ligowy. Ronaldo, przypominam, ma siedem ich. Copa de España, Barcelona. A jak zostawisz teraz suba, to on daje ci kluczyki. Albo dwa złote. Wybieraj. Nie, nie, nie. Liga Mistrzów. Przegrali z Realem dwa do zera w finale. Byśmy to mieli. Ale i tak chyba sprawdzę tą złotą piłkę, bo to może się udać. I był królem strzelców. Po tylu latach się udało. I Ronaldo leci na Mistrzostwa Świata. Portugalia na pierwszym w grupie, Polska druga. Idealny scenariusz. Ale później przegrywają z Węgrami i Polska też przegrywa. To Ronaldo Junior nie wygra Mistrzostwa Świata, ale może był tu kluczowy. No kluczowy chyba do tego, że przegrali. Czemu jest dwóch Mendesów? Bracia Mendes? No to dodatkowe rzeczy do statystyk, ale może była złota piłka. Dobra, mamy złotą piłkę. No i znowu ten Wawrzyniak. No to jest chuj. No czemu on tak troluje? Ronaldo dalej w Barcelonie. Czwarty jego sezon tutaj. dziewięćdziesiąt siedem overall, trzydzieści jeden lat. Jest dalej jednym z najlepszych na świecie. I miał w rywalizacji tylko Lopeza. No i wygrał do rywalizacji pięćdziesiąt dwa spotkania, trzydzieści bramek, dziesięć asyst. Jeden z lepszych sezonów.
A tu jest kara. Ja nic nie zrobiłem. pięćset trzy mecze rozegrane, dwieście sześćdziesiąt trzy bramki i siedemdziesiąt pięć asyst. Jeszcze dużo brakuje. Nie, ja nie chciałem tego widzieć. I dopiero na piątym Barcelona. Przecież to będzie Liga Europy. Copa de España przegrana z Granadą. Ale wygraliśmy Ligę Mistrzów po raz drugi. Możemy zgarnąć złotą piłkę. Dobra, pokonaliśmy Borussię dwa do zera. I został królem strzelców Pawłowski jakiś na czwartym. Nie no, zobaczcie tą złotą piłkę, bo to serio może się udać. Wyjebało mi grę. Ej, no drugi raz. To się okazało, że w tym sezonie była plaga egipska i nie było złotej piłki. Nie no, tak naprawdę nie dało się przesymulować. No i Ronaldo okazał się pierdolnięty. Przeszedł do Monzy. Ktoś mi to wytłumaczy. dziewięćdziesiąt sześć overalla, więc już ocena mu spada niestety. A jak spojrzymy na skład, to naprawdę tu są wysokie oceny. To może ja jestem głupi. I zagrał pięćdziesiąt siedem spotkań, dwadzieścia cztery bramki, cztery asysty. Tych bramek nie ma dużo i asyst, ale spotkań dużo. Patrzę na te statystyki, nie wiem pojęcia, jak to Ronaldo strzelił aż tyle bramek w karierze. Potwór. I dziesiąte miejsce w lidze. Gdzie są moje trofea? Copa de España byli blisko finału, chociaż ale tutaj z Napoli przegrali. I czy grali w Europie gdzieś? No grali w Lidze Mistrzów, trzecie miejsce w grupie. Liga Europy może po raz drugi. Nie wiem, doszli do półfinału, tam przegrali z Leverkusen, a co ciekawe, Celtic wygrywa cały ten turniej. No i Ronaldo powołany. A Ndiaye kontuzja. Biedny Ndiaye. I to w ogóle pierwsze Euro, gdzie Portugalia gra. I nie wyszli z grupy. O co z nimi chodzi? Tutaj bilans bramkowy zadecydował, a Ronaldo ile zagrał? Nie no, on zawsze ma takie same statystyki. Jeden z braci Mendes nie dostał powołania. Ich nie można rozdzielać. Zawsze to jakieś statystyki, ale no... Ech. No i kolejny transfer. Tym razem do... O, chyba się wjebał. Do Borussii. A czemu tak powiedziałem brzydko? Bo tutaj jest Cordoba dziewięćdziesiąt jeden. No Ronaldo teoretycznie jest lepszy. I tak może nie grać. No grał nasz Ronaldo. czterdzieści sześć spotkań, dwadzieścia cztery bramki, osiem asyst. No nie jest to nic wyjątkowego. No sześćset dziewięć spotkań już rozegranych. To serio, to chyba <laughs> jedyna rzecz, która może mu się udać, to przebić tę ilość rozegranych spotkań. Bo jak widzę jeszcze to Borussię na czwartym, to przecież to nawet blisko mistrzostwa nie było. A może skupili się na pucharach? No na pewno. Z Wolfsburgiem w drugiej rundzie przegrali. A w Lidze Mistrzów w półfinale przegrali z Leicester. Przecież to był finał na wyciągnięcie ręki. O tak o. Jak to wygrał? A Barcelona. Powiedzcie, jaki jest sens sprawdzania tej złotej piłki? Jak to nawet nie ma argumentu. Może był królem strzelców Bundesligi. No był na piątym miejscu. A Ronaldo ma trzydzieści cztery, ma już dziewięćdziesiąt overalla, więc teraz cena poszła ostro w dół. czterdzieści dziewięć spotkań, dwadzieścia siedem bramek, dziewięć asyst. Nic wow, ale sraki nie ma. No zaraz będzie miał sto asyst, może w tych asystach się uda, ale no nie, to bym musiał tak zacząć walić. Dobra, jest bardzo dobrze. Mistrzostwo Bundesligi. Który to tytuł ligowy? Szósty. D F B Pokal też wygrywają. Liga Mistrzów, proszę. Nie no. Gdzie oni odpadli? A z Leverkusen w ćwierćfinale. Ej, dobry jego sezon, bo był królem strzelców Bundesligi. Wystarczyło dwadzieścia jeden bramek. Nawet Robert nie dał rady. A czy on będzie grał w reprezentacji? Dostał powołanie. No z grupy wyszli bez problemu.
Dalej pokonali U S A, później Ukrainę, później Argentynę. Czy syn Ronaldo wygra Mistrzostwo Świata? Nie! Francja! Tak blisko było. Może on tam nic nie grał. siedem meczów, jedna bramka, jedna asysta? Teixeira tutaj wszystko wykierował. O, wrócił Brad Mendes, a nic nie grał. No Ronaldo dalej w Borussii, osiemdziesiąt pięć overalla, minus pięć, trzydzieści pięć lat, no teraz to sezon po sto bramek i on to robi. No i może faktycznie nie grać nawet w tym składzie, bo to jest Bianchi. Ronaldo tutaj grał bez problemu, ma jakieś zawieszenie albo zakaz wjazdu, że w dupę. czterdzieści osiem spotkań, dwadzieścia siedem bramek i trzy asysty. No te siedemset trzynaście spotkań ładnie wygląda, trzysta sześćdziesiąt siedem bramek w sumie też. I sto asyst? Ej, to nie są ze statystyki. Jakbym ja wiedział, to bym nie pozwolił mu tutaj grać. jedenaste miejsce Borussii? Przecież to jest mistrz Bundesligi. Co za krzaki. D F B Pokal. Nie, to są kurwy. Misio, ratuj. Przegrali z Hamburgiem. Hamburgerem. Nie powiem, co ja robię z hamburgerem. Siadam na niego. Ej, Liga Mistrzów. Jezu, ale O G grupa. Ej, dobrze im szło. Tutaj przychodzą Inter, tutaj przychodzą Brighton, ale tu Barcelony nie. Czy on został królem strzelców? Nie. Krupa. No znowu Robert na piąty. Niestety, albo stety, zależy za kim byliście w tym odcinku, czy za Ronaldo, czy za Cristiano Ronaldo Juniorem, bo mamy transfer do Brighton. osiemdziesiąt dwa oceny, no to w Borussii by nie grał. Tutaj są zawodnicy na jego poziomie. Ile on zagrał? dwadzieścia jeden spotkań, sześć bramek, jedna asysta. Poza tym, że Ronaldo przebił barierę stu asyst i tak te statystyki są dobre, a nie to samo co Gołci. Ale może coś z Burnley wygra. Premier League na przykład? Nie no, siedemnaste miejsce. Kto by się spodziewał, że nie wygrają ligi? I ja na pewno nie. A Luton wygrało F A Cup? Czemu to nie mogliśmy wyjść my? Czy możliwe, że grali w Europie? Grali! W Lidze Mistrzów! Ale nie wyszli nawet z grupy. Ale grupa naprawdę ciężka. Dziwne, że Atletico nie wyszło. Drugi sezon w Burnley. Wątpię, żeby on coś przyniósł, mając siedemdziesiąt dziewięć overalla, fajnie, żeby tam pograł. Ale z minut na boisku jest zadowolony. No czternaście spotkań zagrał. Jedna bramka, dwie asysty. O masakra. A może wygrali Premier League. Ej, no mieli dziesiąte miejsce. Ogromny progres. Jednak stwierdzam, mieliby szansę wygrać ligę, bo Fulham jest na pierwszym. I to z przewagą sześciu punktów. F A Cup też nie wygrali. I w tym momencie mamy ostatni sezon, ale ostatni sezon w nowym klubie. Ronaldo w Galatasaray na koniec kariery, bo siedemdziesiąt cztery overalla, jest tu jeszcze jakiś Kaja, tyle samo overalla. Kto zagrał więcej? Przez chwilę myślałem, że to są statystyki Ronaldo, a to są statystyki Ronaldo. Chciałem postawili na młodego, perspektywicznego, a nie na starego chuja. Dobra, ale szansa na wygranie Ligi Tureckiej jest spore. Nie no, szóste miejsce. Turk Kupasi też nie wygrywamy, bo wygrywa Istanbulspor, Liga Europy jakaś. Graliśmy w Conference League i nie wygraliśmy, odpadliśmy w półfinale, a Royal Antwerp w finale. O, O nie, przegrali. Porównując statystyki Cristiano Ronaldo i Cristiano Ronaldo Juniora, to Cristiano Ronaldo Junior był lepszy tylko w wygrywaniu Ligi Europy. W innych kategoriach wszystko gorzej. On ledwo zagrał więcej spotkań niż Ronaldo strzelił bramek. Ale i tak patrząc na same statystyki Cristiano Ronaldo Juniora, to nie są one najgorsze. Ale jeżeli chcecie jeszcze taki odcinek, ale może właśnie ze synem Messiego, to piszcie i wpadajcie na Instagram, bo tam musisz sam to zobaczyć.